Let's do the three face to this you me 誰を見た Kiss my leg for no you feel da Me follow me
Boże, czekaj, bo... O, jakie to jest głośne.
Siemaneczko, ziomeczki. Dobra, dawaj do boju.
Jeszcze raz, bo darłem się.
No, przywitaj się, już się przywitałem.
Siema.
Ej, bo ja mam grę z cicho.
<laughs> Ja też mam bardzo cicho, ta gra jest głośna w chuj.
Halo? Halo? Ty, ale ja w ogóle dźwięków gry nie mam.
A ja... Moja wieża się nie rusza, kurwa.
<laughs> Ej, ty, bo mi gierę wyciszyło. What the fuck?
Ten fiut co?
What the fuck, gościu?
Czemu ten czołg jest taki rozjebany? Nawet pod górkę podjechać nie mogę!
Ej, what the fuck, w ogóle nie ma dźwięku z War Thunder. Czekaj, muszę ustawienia zmienić.
What the fuck?
What the fuck? Stary na plecach. A, bo mi na głośniki puszczała gra dźwięk, mimo tego, że był włączony.
Daj. Na hola cię łapie. Mogę cię na hola złapać? Jak się łapie na hol?
Ej, bo mi czołg pod górkę nie podjeżdża, ja pierdolę.
No mi też nie chciał, musisz bokiem. Ale mi się w ogóle wieżyczka nie rusza, jakie to jest wolne.
Dobra, czekaj, facet. Ej, ty, ja się ześlizguję, do pizdy jest ten czołg. <laughs> Nie mogę wjechać na to. Ej, no halo!
Fucking Niemcy. Germany to te cipy.
Fucking retard. Ej, proszę.
Kurwa, szwedzkim byczkiem se cyknął. Byłoby fajnie, nie?
Czemu mi czołg pod górkę? Kurwa, jeszcze się... Jak to się ślizga?
Gruby jest, <laughs> mocy nie ma.
A, Polonez, kurwa, 5000 obrotów, pełna moc.
Polonez Caro.
<laughs> Ej, no kurwa, nie mogę wyjechać z bazy.
Dalej w tam. No ale to z boku musisz obok spróbować. Nie troluj, no. Kurwa, wygrywamy.
Dobra, stary, doszłem już. Jadę do was. Strzelam w ciebie, pa co się dzieje.
Doszlem.
Pa co się dzieje, jeb.
Nie, Ała! <laughs> Przestań.
A to jest realistyczna bitwa, tu możesz na hita gościa zabić. Ja na wykładach jednych grałem w War Thundera i kozak było.
Kurwa, ja szybciej biegam niż ta wieżyczka się kręci.
<laughs> Jak to się kręci, kurwa.
No zobacz, ona stoi w miejscu.
A ty grasz tym. No bo nie masz zupgrade'owanego, to ci się nie kręci.
No nie, bo pierwszy raz gram tym czołgiem.
No, bo jesteś nobek, no.
Pierdolę, nie upgrade'uję tego, z automatu walę sobie kolejny.
Bo ty grasz pancerem trójką, to gówno jest obsrane.
Ale bo ja chcę w Tigerka pójść.
Ale pancer trójka to sraka jest.
Tygryskiem. Ale trzeba, kurwa, przeżyć tę srakę, żeby mieć fajne.
Pancer 3 to jest jak Polonez z Satu.
<laughs> Polonez Atu jest ładny.
Zajebisty.
Mi się podoba Atu akurat. Ja nikogo nie widzę. Czemu tu nie ma enemy? Halo?
Dobra, dojazd ich.
Skitu, mam jeszcze dwa czołgi w tym plecaku.
<laughs> Kurwa.
<laughs> Jazda frajeru.
Przychodzę na ustawkę, wyjmuję z plecaka 3 czołgi. Kurwa, enemy sra w gacie, prosta piła, nie?
<laughs>
<laughs> Ja zawsze przychodzę na ustawkę z moim Panzerkampfwagen 3.
<laughs> Prosta piła, nie? Dobra. Paruwa, nie?
Kolamus przychodzi na solówę bez zaplecza. Frajer i przegryw.
Jednostka zniszczona. S? S?
Co? Ja nawet nie widziałem nikogo.
Tako.
Zablokowałem się w cegłach.
<laughs> Bo tu gościowi lufa wybuchła. Co to jest za gówno jeżdżące?
Ale lufę przyjebał.
Ej, halo, czy ja się mogę obrócić? Ten czołg ma po prostu, kurwa, jebany silnik S20.
Nie lubię tego, że da się tu zablokować wieżyczkę, żeby się nie ruszała? Z celownikiem?
I don't know, boss. Nie wiem.
World of Tanks się da.
A masz WOTA na kompie?
Gdzie on się kurwa Mam.
Nie, ja nie mam WOTA. Ja bym musiał pobrać.
Co do chuja? Tu nie pokazuje ludzi, że są.
No bo tutaj to jest taka realistyczna, że ty nie wiesz, gdzie enemy.
To jest... To jest... Nie. Ja nie widzę nikogo.
Ludzie! Tu nikogo nie ma!
<gasps> Nie, nie! Strzelił we mnie. Odbiłem. A! Kolejny.
Co za dzikus. Ludzie, jak tu nikogo nie ma, co wy gadacie?
Ala. O kurwa.
Stanowski, wyłaź. A teraz ten.
Holuj mnie, palę się.
A teraz jadę do ciebie.
Cześć. Palę się, pomocy.
A to teraz nie jest... Nie... O, ale dostałeś hita tam z boku, jadę go dojechać.
I chuj. Ale bez... Nienawidzę tej gry. <laughs>
<laughs> No to fajnie, że sobie pograliśmy.
Dobra, mam jeszcze PZ-3E i PZ-35T. Dawaj tą.
PZ masz? A ja wolę TD. Proste. No i? Gdzie ten czołg jest?
Masno. O kurwa.
Ale tłusony.
Kolejny syf czołg.
Ała! Dostałem strzała! Aha. What the fuck?
Szczoła.
Ej, zabił mnie nasz, czy co? Co tu robi enemy? Ej, bo mamy enemy se stoi koło naszych i nasi mają <laughs> wyjebane.
Kolejny gówno czołg, kurwa, pod górkę nie podjeżdża. Dawaj, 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 pedałuj szybciej. Przerzutki.
<laughs> Przerzuty zmieniaj, gościu.
<laughs> Go wyższe.
Kurwa, ja ruszam z czwartego biegu, pojebany ten czołg. Pa, podjeżdżam pod górkę, teraz mi się uda. 3, 2. Teraz jedyne zapinam. <gasps> Ty, ten jest jakiś potężny.
Znak, dawaj, razem jeździmy, bo my tutaj tak pojedynczo to nie, nie, nie.
Dobra, dawaj team.
Pluton jest, to trzeba razem.
Dawaj team, ja ci lufę do rury wydechowej wkładam i jedziemy. Proste, że tak.
O kurwa mać.
Kurwa, to jest Civic? Ale zajebista fura, drzwi do góry się podnoszą. O kurwa, enemy jakiś zielony, strzelam do niego.
Ała! Nie no, wkurwiłeś mnie.
<laughs> Teraz...
Kręcę się w miejscu.
Wkurwiłeś mnie teraz na ostro. <laughs> Ale cię taranuję, gościu.
<laughs> Nie, przestań.
Taranuję cię.
Nowe gąski.
Kurwa, zniszczę cię.
Kurwy synu. Ała.
Rozpierdolę cię. O.
No czemu ty nie umierasz? Ile ty masz HP? Dawaj cię na hola biorę. Jak cię brać na hola?
Nie wiem.
O, czeka. O, patrz, wziąłem cię na hola.
No to, mam cię, daj, ciągnij. <laughs>
Ty, rozjeba... Nie, dobra, jest hol. Ale cię na hola biorę.
Ciągnie. Dawaj, bo nie mogę skręcić.
Dawaj, jedziemy. <laughs> Jak to się ślizga.
Puść mnie. <laughs> Jeździmy razem. No nie, czemu wyłączyłeś hola?
Beka z ciebie, gościu. Ja się idę bić, a nie jak ty płakać.
Ale Pluton mamy, <laughs> musimy razem jeździć na holu.
<laughs> Dobra, to ja tu staję na górce, a ty mi bierzesz na hola, jak będę krzyczał, to mnie ściągasz.
Ta, na chuja.
S? Na chuja, no, prosto.
<laughs> Szybciej.
Szybciej z tą lodziarnią, to enemy jest? Nie wiem, strzelam. Nie, to nie enemy. Ile mam amunicji? Kurwa, 81 pocisków, nie mogę napierdalać.
69 mam. Ha.
Beka. Ty, dawaj w Heroes and Generals zagramy. To ci się spodoba.
Co?
Heroes and Generals.
Enemy.
Enemy! Ała, on ma jakieś działko maszynowe!
Też masz na spacji.
Jednostka zniszczona, S?
Kurwa dobił. Ale cipsko jesteś.
Co dobił?
Lewo, lewo, lewo.
Lewo. Lewa jego, mam unieruchomioną wieżyczkę. On tam jest za murami. O kurwa, ostrzał artyleryjski.
O nie!
Na hola cię biorę, czekaj.
Dawaj!
Nie mogę cię na hola wziąć.
Hola! Ciągnij!
To go ciąg! No dawaj tu, przecież cię ciągnę.
No masz hola, ciągnij!
No, ciągnę cię, spokojnie.
<laughs>
Ty, ale tu jest...
OP!
Kurwa.
<laughs> Mam wszystko rozjebane!
<laughs>
<laughs> Nie działa mi czołg!
Ja cię <laughs> Jak to się ślizga. No chodź tu za murek.
Nie mogę jeździć. <laughs>
Czekaj, bo ja też nie ogarniam, jak ten hol działa i cię najpierw cię złapałem, potem cię puściłem.
A! Samolot!
Przeżyłeś to spokojnie, dobra. Jesteś bezpieczny.
Start repairing. Dzięki.
Dojeżdżam.
Minutę!
Dobra, ja cię osłaniam.
Jezus Maria.
Dojeżdżam tego typa tam, co do nas strzelał. Pa, na hita go kładę.
Wemu no.
Pa, co się dzieje teraz.
<laughs>
Pa, teraz gościu już sra po gaciach. Pa, co się dzieje. Dojazd.
Zobaczył snakę. O nie!
Tu. O, tam jest enemy, dobra, czekaj.
Artyleria leci we mnie, a ja jeszcze pół minutki sobie postoję w miejscu.
A nie, to nie enemy. Fuck, tu pod shiftem się robi tego zbliżenia. Czemu nasi nie niszczą tych czołgów? O kurwa mać. Ty, mamy jakieś plecy, jak do mnie napierdala coś. O kurwa mać.
Z której strony?
Jak to się ślizga.
Widzisz gdzie? A tam jest w zamku. W bramie.
Ostrzał artyleryjski, gdzie ty mówisz? Nic nie widzę.
O, da się tu jakoś kurwa myszkę włączyć? Coś ten? Tam jest. O, naprawiłem się.
Dobra, czekaj, ja go szukam. Chodź tu, parówo denta.
Jadę.
Ty, nie ma go. Spierdolił. Ale chuj.
Czemu mi się coś świeci? Takie kółeczko i 40, 50 już jest.
I don't know, boss.
Szybko świetli się.
Ach. To się liczy szacunek ludzi ulicy.
Gdzie my jedziemy?
Znaczy...
Oni, albo my bazę chyba musimy przyjmować, a my tak w drugą stronę, kurwa, trochę.
Nie wiem, ja tu chcę... Ja robię pułapkę upside'ową, gościu. Tędy jedziemy. To ja się tego nie spodziewałem, tylko ja mam rozjebaną prawą gąsienicę. <laughs> I mi nie działa.
Ja wszystko. Kierowca nie żyje.
To kierowcą kurwa jest chorąży. Tam na moście! Kurwa, rozpierdalam się. <laughs> Wjebałem się w kamień.
Gdzie na moście?
Na moście widziałem ruch, enemy tam był.
Ja jestem pod mostem.
Wysadzaj ten most. Dawaj, wybuchnij pod nim. Ty, bo się zblokowałem.
Na hola go. No we, no szybciej, mieliśmy razem grać, a ty kurwa stoisz z tyłu.
No próbuję!
Gruby się zmęczył.
Jestem gruby, jestem wolny na szybkość.
<laughs>
No czy ten czołg może ze mną współpracować? No na pizdę twoją, ty baranie, ty. Kręć się.
O Jezus Maria, jaki duży czołg!
Ty, no nie mogę wyjechać, zbugowałem się na kamieniu i się
No i na hita! A jak mu strzeliłem i nic mu nie zrobiłem? Do dupy jest ta gra.
<laughs> Nie, no fajne czołgi, dawaj w CS-a.
Bez kitu, chłop. Widziałem CS. Mam jeszcze jeden czołg. W plecaku.
Albo dawaj ligę.
Jazda.
Dawaj ligę, nowy sezonik. Jak ci się podoba nowy sezon?
Gusie. Kurwa, chłopie, już przyzwyczaiłem się do niego. Cały sezon grałem.
Trafienie, jaki on jest potężny!
No właśnie! Ode mnie dostał, nie wiem, czy hita zwykłego, czy krytyka.
Ej, rozjebał mi tą wieżyczkę, nie mogę do niego strzelać.
Jadę swoim trzecim czołgiem. Chłopie, ja ci pomogę.
O nie, on we mnie strzeli, ja umieram na hita.
Wal z karabinów do niego, to może zabijesz mu celowniczego czy coś.
Szybko. Czekaj. Dobra, czekaj, czekaj, czekaj. Udało się, wieżyczka działa. Trafienie. On jest nieśmiertelny. Jak to się ślizga, zabił mnie.
No co? Skąd? I od kogo? Nie, dobra.
Dobra, zniszczone cele 2.
Co ty na to, żeby odinstalować tą grę na odcinek?
<laughs> Dobry pomysł mi się wydaje.
<laughs> Nie no, do cipy jest to.
<laughs>
Kurwa, Niemcy są pały. Tu hangar.
Dobra, do hangaru. Dobra,
Gram z Feden.
możesz się pożegnać.
<laughs> Już? Koniec?
No, ale nagramy kolejny.
Nie no, jeszcze jedna gier.
No kurwa, gościu, ponad 10 minut już można reklamę wpierdolić.
A.
<laughs>
<laughs> Dobra, to nara, widzowie, nara.
Dobra, nie.